I wanna do it all with you by my side. If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along. I'll be your ride. Promise we don't need no brake lights. We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. This or that, getting drunk on.
Wszyscy mamy w domu światło w jakiejś tam formie. Czy to będą zwykłe żarówki, takie staroświeckie, czy to będą jakieś LEDowe jarzeniówki. Może Hue. Na rynku jednak jest Nanoleaf i od dłuższego czasu korzystam z ich paneli, z ich kwadratów, które mam na ścianie w biurze i mam dzisiaj od nich dwa nowe produkty do pokazania. Będzie to unboxing, będzie pokazanie produktu, nie będzie ten produkt dzisiaj zamontowany. Mam do tego kilka jeszcze robót, które muszę wykonać, zanim je będę mógł zamontować, ponieważ nie mam odpowiednio przygotowanej przestrzeni. Ale zaczniemy dzisiaj od Nanoleaf Essentials. To są Recessed Downlights, czyli to miejsce zazwyczaj ludzie montują tak zwane G U dziesięć, czyli mamy gdzieś otwór w suficie w podwieszanym zazwyczaj, gdzie po prostu wsuwamy sobie lampkę naszą, podłączamy ją do prądu i zazwyczaj tam jest żarówka właśnie G U dziesięć, przynajmniej ja takowe mam, ale nie tylko, mam również niestandardowe. No i to jest to, które po prostu może tam to zastąpić. Wystarczy to podłączyć tutaj do prądu, mamy dwa kabelki i to wszystko. Najfajniejsze jest, że w komplecie są cztery sztuki, co w większości osobom powinno wystarczyć, bo zazwyczaj właśnie montujemy je po cztery, przynajmniej u mnie tak <laughs> jest też zupełnym przypadkiem. Niestety jeszcze ich nie, nie miałem okazji podłączyć, mówię, otwory mam zbyt małe. Natomiast one wymagają otworu siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu pięciu milimetrów. W tych przedziałach w tym momencie te uszy będą odpowiednio regulowały, ale to są bardzo fajne sprzęty, ponieważ po pierwsze wspierają Matter, wspierają HomeKita, wspierają Google Home i Alexę, więc cokolwiek macie, prawdopodobnie będzie to obsługiwane. Dodatkowo mamy C R I dziewięćdziesiąt pięć, jeżeli to Was interesuje, wiecie co to znaczy, nie będę tutaj tłumaczył. Jest też R G B i możecie za pomocą tego wyświetlać w zasadzie wszystkie kolory, co tam sobie tylko wymyślicie, więc to jest bardzo fajna rzecz. Czekam jeszcze na elektryka, żeby mi z jedną rzeczą pomógł, aby mógł je zamontować, więc jestem bardzo ciekawy, co będzie dalej. Natomiast bardzo fajną funkcją jest Circadian Lighting. To jest odpowiednik Adaptive Lighting u Hue. Jest to generalnie coś takiego, że rano i wieczorem światło będzie ciepłe, a w ciągu dnia będzie zimne. Dzięki temu nasz, nasze ciało będzie lepiej reagowało na to i będziemy pod wieczór naturalnie spowalniali nasz rytm i żeby pójść do snu. Aplikacja sama oczywiście umożliwia, ich aplikacja Nanoleaf Umożliwia mnóstwo opcji, tam można poustawiać sobie tryby, popobierać na to najprzeróżniejsze profile i tak dalej. No i oczywiście ja korzystam z Apple Home, więc jeżeli ja się podłączę do HomeKita, to mogę korzystać ze wszystkich funkcji, czyli łącznie z wyzwalaniem, wyzwalaniem głosowym, uruchamianiem ich najprzeróżniejszymi sposobami, czujnikami obecności, czujnikami ruchu i tak dalej, i tak dalej. Także tego jest sporo. Tak z ciekawości jeszcze podpowiem, że to są czterdziestodwustopniowe żarówki, czyli niezbyt szeroki kąt widzenia i są jeszcze odporne na wodę i kurz. Wspierają standard I P czterdzieści cztery. Drugą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to jest Nanoleaf Shapes Ultra Black Hexagons. To jest taki model limitowany, bardzo podobny do kwadratów, które ja mam u siebie, ale tu są heksagony, czyli sześciokąty. Jak widzicie, nie, nie jest to mały panel, to jest dosyć duże. To jest iPhone piętnaście zwykły, tak? Nie w sensie Pro, ale zwykły, nie Max. To jest moja ręka i to jest panel, gdzie w komplecie mamy ich dziewięć. Więc podłączymy je, zobaczymy, jak działają. Jedna rzecz, która jest inna od mojego systemu mocowania moich kwadratów, jest to, że moje się mocuje po taśmą dwustronną po prostu. Po zewnętrznej stronie tutaj mamy łączniki, jak widać. Pokażę Wam, jak to wszystko dzisiaj działa. Tutaj mamy inny system mocowania do ściany, ściany, mianowicie przyklejamy taśmę sobie dwustronną do tego elementu i potem to mocujemy do ściany i wkładamy w to nasz, e, nasz sześciokąt. Jest, zakładam, nie testowałem tego i nie planuję testować, natomiast zakładam, że jest możliwość przewiercenia ściany i po to są te dwa otwory tutaj po bokach, żebyśmy mogli na śrubki sobie to zamocowa-, zamocować, co niektórym z pewnością przypadnie do gustu. Na razie wyciągnijmy wszystkie dziewięć sztuk i zobaczymy, z czym to się wszystko je i co mamy jeszcze tam w komplecie. Dobrze, więc tak, mamy ściereczkę, żeby je móc przeczyścić sobie, czy jak już wiszą, czy jeszcze przed zawieszeniem. Mamy, widzę, ładowarkę, która wspiera wszelkie standardy, czyli mamy U K wtyczkę i mamy naszą wtyczkę standardową, z której będziemy dzisiaj korzystali. To jest nasz zasilacz. On wspiera, takim łącznikiem nietypowym, on wspiera ograniczoną liczbę tych paneli. Jest instrukcja i chyba w aplikacji, jeśli dobrze pamiętam, i na stronie, gdzie mamy konfigurator, ile i jakie potrzebujemy zasilacze. Nanoleaf oferuje różne zasilacze, ponieważ te dziewięć sztuk możemy sobie rozszerzyć o kolejne. I w tym momencie, jeżeli będziemy mieli ich bardzo dużo, to będziemy potrzebowali mocniejszy zasilacz, co wydaje się naturalne. Więc jest odpowiedni konfigurator do tego. A to są nasze mostki do łączenia, zakładam. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak się mocuje, zaraz to sobie sprawdzimy. A tutaj z kolei w kopercie mamy nasze naklejki dwustronne, aby je zamocować do ściany. Z tego na razie nie będziemy korzystali. Tutaj mamy jeszcze nasz sterownik.
To się montuje na brzegu jednego z paneli, aby móc sterować nimi ręcznie, czyli jeżeli nie chcemy korzystać z aplikacji, tylko chcemy ręcznie wyłączyć, wyłączyć, różne rzeczy robić. Ładowarka ma dosyć długi kabel. Powinien Wam spokojnie wystarczyć, no chyba że macie naprawdę daleko, to będziecie musieli jakąś przedłużkę zastosować. Jak widzicie, montaż tego jest banalnie prosty, po prostu to wciskamy, nic więcej. Już mamy nasz sterownik zamontowany na pierwszym panelu. I teraz zaczniemy podpinać kolejne. Więc ponownie jest to banalnie proste. Wpinamy sobie taki, tą złączkę, ustawiamy drugi panel, podłączamy obie i one się jako tako trzymają. To nie ma być fizyczny, mocny system montażu, one się trzymają przede wszystkim na kleju, więc należy je sobie ładnie na ścianie ułożyć, ponieważ jest tak wiele różnych wzorów, które można stworzyć tutaj, jak widzicie, i tak wiele różnych sposobów, na jakie można je połączyć ze sobą, to bardzo gorąco przypominam, wystarczy na jednym rogu łączyć, nie musimy na dwóch. To bardzo, bardzo mocno polecam. Głębsze zastanowienie, jaki chcecie wzór stworzyć, jak chcecie je umiejscowić na ścianie, bo możliwości jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja przy moich kwadratach, które już widzieliście, tych jeszcze nie zdecydowałem, co zrobię. Jeszcze nie wiem. One są bardzo duże i nie, nie wiem, jaki będę miał kształt. Na razie kombinuję, na razie sobie przymierzam. Problem, jaki mam w tej chwili, to jest taki, że nie będę mógł ich zamontować na tych środkowych punktach mocujących, więc będę je po brzegach mocował na tych czarnych tutaj narożnikach. I do tego czekam na odpowiednią taśmę, która musi do mnie dojechać niestety, więc również trochę eksperymentuję, bo mam ścianę, która po prostu nie będzie w ten sposób tego wspierała. Teraz tak, więcej na razie nie będę montował. Zmontowałem sześć paneli z dziewięciu. Wykorzystam wszystkie, ale na razie spróbujmy na sześć. Zasilanie podłącza się inaczej od wszystkich innych, mianowicie poziomo. Teraz tak, przetarłem. Widać, że już ożyły, delikatnie się zaświeciły. Bardzo ważna rzecz. Razem z instrukcją dostajemy kody Q R do parowania. Osobny dla iOS, osobny dla Androida. Już się połączył. Więc tak, jeszcze raz, żeby do Home dodać, musimy jeszcze raz kod zeskanować. Istotne jest, aby iPhone był podłączony do sieci dwa przecinek cztery gigaherca, bo inaczej urządzenie nie będzie go wspierało, ponieważ one nie potrafi obsługiwać pięciu gigaherców. No, chyba coś ożywają. Dobrze, dodamy go sobie do Office, nazwiemy go, tam jest Canvas, więc to nazwiemy Hex. I mamy automatyzację, których od razu chcę tutaj, z których od razu chcę skorzystać. Ja na razie nie będę tego robił. I teraz tak, <laughs> tutaj musimy sobie orientację dobrać. To jest ciekawa rzecz, więc to się zgadza. Dobrze, dobrze ją wybrał. Taką właśnie mam orientację w tej chwili stworzoną. To jest istotne, ta aplikacja musi o tym wiedzieć, ta nanoleafowa. Device Sync może być. Dobra, zakończmy to na razie. Wchodzimy tutaj do aplikacji i mamy tak, basic, czyli po prostu sobie zmieniamy kolor. Możemy sobie ustawić dowolny, ale ładnie to świeci, kurczę, fajnie jest, dobra, jest to, to mi się podoba. To ładnie świeci od mojego canvas.
No to się... No, ten co czerwień. Genialne. Dobra. Możemy tworzyć sceny, które potem możemy synchronizować z Apple HomeKit, czyli może, możemy mieć, zależnie od muzyki, możemy też mieć takie, które będą teraz, widzicie, reaguje na mój głos. Im głośniej mówię, tym jaśniej się włącza. Mamy blaze, czyli to będzie jakiś tam e, pożar, ogień, coś w tym stylu. Mamy plażę, to mi się podoba, Cocoa Beach, to będzie dobre. Cotton Candy i to są różne animacje. Mamy tych scen gotowych dla nas, możemy tworzyć własne. Tych scen gotowych dla nas jest mnóstwo. Ta znowu reaguje na dźwięk, nie musi reagować na dźwięk. Tutaj mamy odpowiednie ikonki z dźwiękiem, tutaj mamy date night, czyli na randkę. Daylight po prostu w ciągu dnia i tak dalej, i tak dalej. Mamy dżunglę, wodospad, zachód słońca, nocny tryb, czyli imitujący <laughs> niebo i tak dalej. Światło do czytania. Tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i możemy to dostosować do naszych potrzeb dokładnie tak, jak chcemy. Tego jest w cholerę. Tutaj sobie dodajemy ulubieńców, możemy również zmniejszać lub zwiększać jasność. Ja mam na sto procent w tej chwili ustawione. Dla mnie jedną z podstawowych scen to będzie po prostu kolor biały. Mamy jeszcze możliwość sterowania temperaturą światła, co jest bardzo, bardzo fajne, zależnie od potrzeb. No i możemy oczywiście zapamiętywać tutaj nasze ulubione jakieś biele, czerwienie i tak dalej. Najprzeróżniejsze różne kombinacje. Oczywiście jeszcze pozostaje dodanie scen do ulubionych, czyli mamy tutaj o, światło dzienne, proszę. Chcemy favorite, klikamy favorite i teraz się pojawia w naszych ulubionych. To robi świetne wrażenie. No mówię, ja mam ten canvas już od dłuższego czasu na swojej ścianie i go bardzo lubię. Tutaj zresztą go widzicie, to są takie kwadraty. Ja mam ułożone w taki wzorek specyficzny. Na heksy mam, już mam przeznaczone miejsce, jeszcze nie zdążyłem zamontować, mam parę ograniczeń w związku z tym, więc czekam na to, aż będę mógł to zrobić. A tymczasem tak wyglądają te panele. Jeszcze wam pokażę łączniki tutaj od tyłu, czyli mamy te łączniki, do których po prostu się wpina je w ten sposób. Te gniazda są plastikowe, to są takie zaczepy zwykłe. Nic się z tym nie powinno dziać, to jest dosyć prosta konstrukcja. No i jeszcze z bliska wam pokażę ten element mocujący, czyli to się dosyć, jak widzicie, dosyć łatwo demontuje. Trochę siły wymaga, ale bez przesady. Jak to się wepnie, no to to możemy sobie montować na ścianie. Przy czym warto oczywiście przyłożyć całość, aby mieć pewność, że w dobrym miejscu montujemy. No i potem to możemy sobie oczywiście odczepić, zostawiając uchwyt, żeby czy przeczyścić, czy wymienić, czy coś. Jak widzicie, ta powierzchnia łapie paluchy. Ja mam tłuste paluchy, jest dosyć gorąco w tej chwili w Polsce, są upały, więc mam dosyć tłuste paluchy. I po to jest szmatka, żeby móc to sobie wyczyścić po prostu, bo jest to, no niestety to się brudzi, więc warto potem przetrzeć. Podejrzewam, że jako że to jest tworzywo sztuczne, to korzystanie z chemikaliów nie jest wskazane.
Taki mały teaser na koniec. Już zacząłem całość montować. Są na razie dwa panele zamontowane. Więcej na razie nie będę mógł. Czekam na dalsze kroki, zanim będę mógł to zrobić. Natomiast podpowiem, że przestało działać. Działało przed chwilą. Robiłem update firmware'u, więc pewnie coś się jeszcze zmieniło. Można gesty wykonywać, czyli nie dość, że góra, dół, lewo, prawo, bla, bla, bla i tak dalej, ale jest naciśnięcie, podwójne naciśnięcie albo długie przytrzymanie i to wywołuje różne sceny w moim przypadku i można dla każdego panelu konfigurować osobno trzy różne zachowania. Genialne. Więc jeśli macie jakiekolwiek pytania jeszcze, zapraszam do komentarzy. Postaram się odpowiedzieć na to, czego nie wiecie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. See you.